Chciałabym się serdecznie, Joanno, powitać. Twoją szczupłą i ładną sylwetkę i twoją piękną sukienkę.
Cześć. A czy ty zauważyłaś?
Mogłaś wyglądać gorzej, dlatego że tak, proszę państwa, na przykład się nie ubiera, prawda, na budowę. I ona se wchodzi, nie? I po prostu nie dość, że jest ładna, nie dość, że jest inteligentna, nie dość, że zna się na remontach, to jeszcze tak wygląda i uważam, że to jest żenujące i nasza przyjaźń wisi na włosku.
Ale teraz posłuchaj, Doroto Szelągowska. Piękna, Szelągowsko.
Szelągowsko.
Piękna, zdolna kobieta znająca się na remontach. Kochana, czy ty wiesz, co ta struktura przypomina? Bo to jest pytanie o remont.
I ja ci powiem, że mi na przykład ta struktura najbardziej przypomina, <laughs> znaczy wiele rzeczy, ale generalnie, można, wiesz, to jest taka siatka, jeżeli na gipskarton chcesz łączenia zrobić, to mi to najbardziej w to idzie.
Musisz zgadnąć. Też. A mnie w piankę poliuretanową, widzisz?
No może tak być, no tak.
Jeszcze myślałam o mikrocemencie, który masz w Hiszpanii, ale to
Mam, ale ja mam go źle położonego. Słuchajcie, ale co chcę wam powiedzieć tak naprawdę? To jest bardzo śmieszny sezon dla mnie, bo ja jestem w kulinarniach, a moja przyjaciółka Aśka jest w remontach, a tak naprawdę z jednej strony to brzmi kuriozalnie, a z drugiej strony to jest tak spójne z nami.
jest totalnie spójne z nami. Mało tego, Dorota jest osobą, która tak świetnie gotuje i w ogóle tego nie pokazywała. Ja nie wiem, co ty robiłaś przez tych tyle lat.
To jest straszne. Nigdy w życiu tego nie było. Co dwie kobiety siedzą koło siebie i mówią miłe rzeczy. Aśka, nie wiem, jak to może być.
Mało tego, sobie nie płacą i mają tak na co dzień.
Nie, nie płacą sobie.